Przejęliśmy już na dobrą sprawę pałacyk od Politechniki, tam gdzie ma powstać na Zabobrzu duży ośrodek kultury. Także tak, to już podpisane porozumienie z Politechniką.
To już jest fakt, czy to jeszcze jest dobrze?
Zmieniliśmy obszar rewitalizacji, który nam pozwolił w tym momencie uzyskać dofinansowanie, bo to prezydent Zawiła musiał znaleźć, poprzednik mu tego nie umożliwił, dofinansowanie do modernizacji stadionu na Euro 2012. Teraz jest sprawdzanie ofert, które wpłynęły w konkursie na przetarg na remont tego stadionu. I będziemy budować mniejszą, ale taką halę przyszkolną przy mechaniku. Będziemy się zastanawiać, w którym miejscu wybudować ten duży obiekt, na który wszyscy jeleniogórzanie czekają. Uchwaliliśmy plan zagospodarowania przestrzennego tutaj terenu Tesco, Castorama, to się posługuje nazwami PKS, gdzie mają też powstać obiekty handlowe. Naprawdę bardzo dużo rzeczy się dzieje. Kwestia tego szybkiego tramwaju. Z końcem miesiąca września już będzie Wojewódzkie Biuro Urbanistyczne przedstawi nam koncepcję, gdzie te przystanki będą lokalizowane. Mieliśmy wiele spotkań z przedstawicielami kolei. Także bardzo dużo rzeczy się dzieje i tutaj chciałem wszystkich mieszkańców przeprosić za jedną rzecz. Jak jest temat, jak się temat załatwi, powiem tak trywialnie, od razu bierzemy się za kolejną rzecz. A tutaj trzeba mimo wszystko poinformować, przedstawić, wyjaśnić, bo potem są pewne nieporozumienia albo mieszkańcy nie mają wiedzy, jak wiele rzeczy się zmienia w Jeleniej Górze.